A historia ta zaczyna się o pewnym śmiałku, który przeszedł przez portal i dostał się do innego świata. Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss, zapraszam was na Paint the Town Red, kolejny wspaniały odcinek z gry i powiem wam, że tym razem udało mi się znaleźć coś naprawdę fajnego, coś naprawdę ciekawego, czyli świat podwodny. Nie wiem, co to ma być, szczerze mówiąc, bo to, co oni tutaj robią, nie wygląda na... W sensie, no on ma doświadczenie od urodzenia, jeśli by nie patrzeć, ale nie wiem, co oni tu wciągają, bo no, ona albo on, albo ono wciąga bardzo dobrze, więc nie będę w to wnikał. Mamy lewo, prawo drzewo, więc przejdźmy się na prawo. Tu widzę już, nawet przeciwnicy będą nawet tematyczni. Bardzo fajnie. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Hello there.
Coś sobie robisz? Czy kluczyk mogę wziąć? O, mogę wziąć kluczyk. Dziękuję serdecznie za kluczyk w takim razie. Muszę sobie znaleźć jakąś broń. Bardzo ładnie tu swoją... Uuu, ktoś ze mną pracuje, nice. <gasps> To obsydianowy nóż. Perfekcyjnie. Dobra, mogę zawinąć ten szpadel? Będzie mi bardzo miło. Ty wyglądasz jak wojownik innej rasy, więc nie... O. Okej, jakby dużo was tu jest i w sensie ja mogę tu być? A, ofiarę macie jakąś. Jakby ja zostawię wam łopatę w podzięce i mogę wziąć to duże żółte coś? Jakby wiecie, ja tylko pożyczam, nie? Potem kiedyś zwrócę. Okej, dzięki śliczne, dobra, super. Mamy więcej wojowników, tu mamy... On aż się prosi. O, moi drodzy, on aż się prosi, żeby tu spaść. Gdzie prowadzą mnie? O, kurde, to chyba jego brat bliźniak. Nie za bardzo mi się to podoba, w sensie nie chciałbym tutaj się... O, ty kusisz jeszcze bardziej, kolego. Tam jest w ogóle jakieś wejście, jak ja miałbym się tam dostać? Nie rozumiem trochę, ale okej, może jakoś się tam dostaniemy. Co to jest? To jest coś palącego się. Dzień dobry, witam No, ten się przeraził ewidentnie, nie mam pojęcia dlaczego. Fajnie tu jest, fajnie, tak przyjemnie, nie za źle, w sensie mają wszyscy bronię i chcą pobić się. O, tutaj też fajnie. Dzień dobry, czy wy robicie standardowe zrzucanie ze statku? Nie? Nie? Na pewno nie? Nie, a no dobra, to jak nie jesteście pewni, to spoko, nie ma problemu, mi to nie przeszkadza. Uuu, tam jest kłódka, o, dobra, ja wszystko rozumiem. Czyli żeby odkryć sekrety, muszę najpierw pokonać wszystkich przeciwników. Co to jest? Uuu, czy to... O, i to ma kilka... Dobra, to biorę jednak to. Czemu wy się bijecie nagle? Czemu oni się biją? Wytłumaczy mi ktoś ten fenomen? Jakby... Dobra, elo. Hehehe. Zapraszam na kabaret. Zapraszam serdecznie i... A! Ojej, wypuściłem broń, Jezus! Dobra, nie spodziewałem się, przepraszam. To nie był... To był oczywiście męski krzyk. Nie zwracajcie uwagi. Wszystko się dzieje fajnie. Co tu jest na górze? O, fajnie też tu u was. W sensie macie lampkę. Nikt mnie nie goni. Ktoś mnie chyba próbował gonić. Wiecie, co mi się wydaje? Że tutaj pewna... A nie, on szedł do mnie? O, dobra, on jednak szedł do mnie. To jednak ja jakby tutaj uciekam sobie, idę od was, dobra? Wy się tu bijcie, fajnie, tutaj tego. Tutaj ktoś, coś tego? Nie?
Nie może być tylu na tylu. Ja pomogę trochę, dobra, już jest łatwiej. Ja naprawdę mam tu tak skakać po takich pierdołach? Dobra, jest. Spokojnie, spokojnie. Czy ja dam radę jeszcze wrócić? Nie dam rady tam. <laughs> O nie! Dobra, trzeba zrobić restart. Czyli to nie jest takie banalne, czyli mogę zacząć walkę, ale nie będzie to takie łatwe. Bierzemy sobie łopatę w takim razie, żeby tutaj zacząć oczywiście walkę. W sumie to nie muszę brać łopaty nawet. Mogę pójść tu i zrobić tak. Elo. O, mam miecz. <laughs> Dobra, super. I teraz sobie skaczemy. Jezu, i ja naprawdę mam tu skoczyć po tym wszystkim? Tu jest w taki sposób jakby... Dobra, na razie jest nieźle.
One eternity later.
Nice! Chewbacca? Co tu robisz? <laughs> Co robił tu Chewbacca? O co <laughs> tu chodziło? Dlaczego to był Chewbacca? Okej, dobra, nie wnikam. Żółty. Uuu, wybierz swoją broń. Mamy taser, nóż, młotek. Co to jest? Jest jakiś kryształ? Nie mam pojęcia, ale... Uuu, to jest jak ten, tylko inny. Halo, bo ja bym chciał... Trafiłem! Dobra, będą się już bić. W sumie to bardzo fajne miejsce tak naprawdę. Co prawda miało być zalane, ale nie jest zalane. Co prawda są to takie dziwne stwory, które są jakby z innego świata, ale nie będę wnikał. Ja sobie wezmę to i kulturalnie się do nich dostanę. Co prawda nie wiem, jak banalnie mógłbym to zrobić. Tu nie przeskoczę, tam nie przeskoczę, tu też nie przeskoczę. Mogę na to wskoczyć? To jest moje pytanie. O, nie. Dobra, wskoczyłem tu i co dalej? Jedno wyżej jesteś w stanie zrobić, bo już to robiłeś. Jedno wyżej. Jak spadnę, to już jestem w dupie, total. A! Dobra. Nie, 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 nie. Chyba najłatwiej będzie po prostu robić to, co umiem najbardziej. Czyli zrzucanie ludzi z A wyjdziecie sobie w ogóle, nie pilnujecie swojego kolegi. Dobra, no to jakby easy. O, papa! O, myślałem, że poleci dalej, szczerze mówiąc. No trudno, nie udało się w takim razie. Poproszę to. Idealnie. A że ty mnie bijesz? W ucho dostałeś. Masz, proszę bardzo. Zaraz będziesz jak Van Gogh. Ała, proszę mnie nie bić. Nie podobało mi się. Up. Hehe. Proszę się odczepić od mojej. Czemu wy tutaj takie rzeczy robicie nieładne? Staram się swoje pomóc. Dobra, nice. Tylko jednego sprzymierzeńca to mam, więc muszę uważać. Dużo was tu w sumie. Chodzicie sobie w jedną, w drugą. Pyk, dobra, perfekcyjnie i siup.
Dzięki za miecz, to jest idealne. Ha! Ha! Walczymy z nimi. Proszę bardzo. Nie wiem, czemu jak ich widzę, to mi się postaci z Don't Starve'a przypominają. O, mogę to? O, dobra, nie podobało im się i mi się też nie... Czemu ja zginęła? Ale mam krótki nożyk. Ciach. Myślałem, że ten miecz ma jakieś lepsze moce, a on jest taki raczej do niczego, bym powiedział. Dobra, może na most pójdziemy, co wy na to? Na moście mi się bardzo zawsze podoba. Dobra, spadliście sobie z mostu, nieważne. O, dziękuję za ten miecz. To bardzo dobra ofiara w takim razie. Perfekcyjna ofiara. Proszę mnie nie bić krzesłem. Ani niczym totalnie innym. Byłbym wdzięczny, ale krzesłem mogę rzucić w kogoś innego. Ktoś w stanie? Nie? Halo? O, o. Na dół! Do widzenia. Znowu mam taki krótki nożyk w dupę, mogę ci wbić. Proszę bardzo. <laughs> O, tu jakie złe rzeczy się dzieją, Jezus. O Boże, jak on się na mnie Dostałeś trochę po łapach. Ale nie za dużo ci to zrobiło oczywiście. Dobra, idę sobie stąd. Elo! Przepraszam. <laughs> Uwielbiam kopanie w tej grze. To jest po prostu najlepszy system. <laughs> Rzucasz w kogoś kubkiem randomowo w łeb. Też. Co tam się dzieje? Halo, czemu ketchup się leje z górnej półki? O, zostało 8! A tamten kolega się odwrócił ode mnie. Halo? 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 Tyle pocisków nie było w stanie go załatwić, a załatwił go <laughs> jeden randomowy. Do widzenia. <laughs> Ślepa gienia. Kup se trąbkę. Napierdzenia. Dobra, dziękuję serdecznie. Tyle pocisków nie było go w stanie załatwić, a to jak w niego rzuciłem, to już było go w stanie załatwić. Gdzieś jeszcze chyba chodzi ten duży, tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jest jeszcze fajna broń. Tu jest fajna broń. Gdzie on jest? Dobra, rzucę sobie tą bronią tam. Dobra, rzuciłem ją zdecydowanie za mocno. Może tak? Dobra, jakby co to jest wtedy tam. Widzę swojego, który utknął. O. Dzień dobry. Halo? Czy schody są za ciężkie do wchodzenia? Może w oko? Nie? W drugie oko? Trzecie oko. Ewidentnie nie. Może w szyję? Albo w miednicę? Albo w bark? W ten sam bark? Nie? Znowu w głowę? O, tym razem się udało. O ty, skoczku narciarski. Dobra, no. Stało was trzech. Jeden to na pewno Łuki. Łuki! Jakoś tak? Ło! Rzut za 700! Perfekcyjnie. Co tu się dzieje?
Dużo jeszcze? Może po nogach bardziej pokuś... Może lampą. Oświecę ci życie. Nie? To ewidentnie nie działa. Dobra, może taką pałką? Też nie? Gdzie mnie tym scyzorykiem? Po kuśkach będę tłukł. Może ci odetnę te kuśki! Krzesłem też nie, no młotkiem może. Co jest? Też bym chciał mieć tyle zdrowia. Co jest tutaj z tym nie tak? O, wyszła. Albo wyszedł, albo wyszło. Wow! O, i mam ten nożyk taki śmieszny. Ale dalej brakuje mi jednej osoby. Tamten łuki tam łazi w jedną i w drugą, ale dalej jednej osoby brakuje. Trafię stąd? <laughs> Wygląda, jakby dostał, ale może minimalnie nad jego głową poleciało. No to może chociaż imbryczkiem. Stań w miejscu. Imbryczek był za ciężki ewidentnie. Coś innego tu gdzieś leży? Miotła. Miotła zawsze jest dobra, bo jest lekka. <laughs> I spadł! <laughs> Dobra, została jedna osoba. Nie wiem totalnie gdzie. Może to latające coś. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Pewnie któryś z tych połamańców gdzieś tu. Pewnie któryś z tych, co spadł i... Dobra, ci chyba ewidentnie nie dali sobie rady, jeśli chodzi o to. Może uda mi się portalem wrócić. Myślę, że to jest ten moment, ta droga, kiedy ja powinienem obrać swoją drogę do innego wszechświata, ponieważ ten zmienił kolory i już mi się dłużej nie podoba. Nie, to ewidentnie na pewno nie jest to, bo to odbija wszystko. No cóż, do kolejnego i see ya!